Zdecydowanie komunikacja bezpośrednia jest najbogatszym kanałem informacyjnym, umożliwiającym dodatkowo szybką informację zwrotną, a zatem wpływającym na efektywność procesu przekazywania informacji. Dość często spotykam się z pytaniem, jakich kanałów komunikacyjnych najlepiej używać w negocjacjach. Oczywiście dotyczy to tych sytuacji negocjacyjnych, w których negocjatorzy mają możliwość dokonania wyboru. W sytuacjach konfliktowych, a do takich należą negocjacje, ludzie intuicyjnie kierują się w stronę komunikacji bezpośredniej, to jest twarzą w twarz. I słusznie, bo to najbogatsze medium komunikacyjne według teorii bogactwa mediów. Najbogatsze to jest transportujące najwięcej sygnałów. Oprócz samej treści komunikatu do odbiorcy docierają informacje przenoszone na przykład głosem, jego wysokością, tempem mówienia, pauzami itd. Do tego dochodzą mimika i gestykulacja, mikroekspresje i wiele, wiele innych. Na podstawie tych wszystkich sygnałów, zawsze dostrzeganych, choć nie zawsze uświadomionych, odbiorca może oceniać wartość otrzymanej informacji. Zdecydowanie komunikacja bezpośrednia jest najbogatszym kanałem informacyjnym, umożliwiającym dodatkowo szybką informację zwrotną, a zatem wpływającym na efektywność procesu przekazywania informacji. Czy znaczy to, że jest to jedyna godna polecenia metoda? O, zdecydowanie nie. Doświadczeni negocjatorzy świadomie dobierają kanały komunikacyjne do postawionych celów. W badaniach udowodniono, że komunikacja asynchroniczna, czyli na przykład maile, SMS-y, dobrze ogranicza ryzyko konfliktu. To intuicyjnie zrozumiałe. W mailu lub SMS-ie wybuchy złości i nieostrożne oceny zdarzają się znacznie rzadziej niż na żywo. Jeśli więc istnieje ryzyko emocjonalnego zaangażowania, może właśnie należy przemyśleć zastosowanie tego przekazu. Z drugiej strony wiadomo także, że komunikacja pisemna jest bardziej podatna na umieszczanie w niej informacji oszukańczych. Bierze się to stąd, że w czasie komunikacji twarzą w twarz nawiązuje się więź między stronami, która zmniejsza prawdopodobieństwo oszustwa, a dodatkowo próba wprowadzenia w błąd podlega bieżącej kontroli wielu czynników, takich jak głos, wzrok, pytania kontrolne, a to wszystko zmniejsza skłonność do dostarczania zafałszowanego przekazu. Ta właściwość tego kanału informacyjnego powinna zatem skłonić negocjatorów do uważnego analizowania informacji otrzymywanych pisemnie. Na przywołanych tutaj przykładach widać, że przygotowując negocjacje warto rozważyć, czy może świadome wykorzystanie uboższego kanału komunikacyjnego nie przyczyni się lepiej do osiągnięcia zamierzonego celu.
Oczywiście odpowiem na Twoje pytania, jeśli wpiszesz je w komentarzu. Chciałbym Cię zaprosić do zajrzenia tutaj od czasu do czasu, będą tu się pojawiały na pewno nowe treści. Jeśli chcesz, to po prostu dopisz się do subskrypcji.